Moi drodzy, przydałaby się jakaś nowa seria na tym kanale, albo może odświeżenie jakiejś starej serii, która już była. Stwierdziłem, że nagram taki film po to, abyście pod nim pisali swoje propozycje gier. Uważam, że to może wyjść całkiem ciekawie, uważam, że możecie zaproponować coś po prostu, o czym ja sam nie pomyślałem. No i możemy spróbować zrobić taki eksperyment, że komentarz pod tym filmem, który będzie miał najwięcej lajków, to nagram jeden odcinek z tej gry, a może więcej, cokolwiek będzie to za gra. Chyba że będzie to taka gra, że z jakichkolwiek powodów nie będę mógł jej pokazać na moim kanale. Ale myślę, że możemy zrobić taki eksperyment, dlaczego nie? Także zanim napiszesz, jaką gierkę chciałbyś zobaczyć, zobacz, czy już ktoś takiego komentarza nie napisał i jeżeli tak, to po prostu go zalajkuj, a to zwiększy prawdopodobieństwo, że taka seria faktycznie pojawi się na kanale. Znaczy seria to za dużo powiedziane, bo może to będzie tylko jeden odcinek. Zobaczymy. Myślę, że przy okazji tego typu filmu też warto uściślić, jakie w tym momencie nagrywam gry na moim kanale, żeby też rozwiać wszelkie wątpliwości. Więc słuchajcie, w tym momencie nagrywamy Clicker Heroes, Bloons Tower Defense Battles 2, Bloons Tower Defense 6. To są trzy gry, które aktualnie nagrywamy. Być może wrócę do Kingdom Rusha 5, bo tam mamy jeszcze w DLC kilka map, których nie przeszedłem i chciałbym się tym zająć, także być może to też wróci. Co do Clash Royale ciągle się zastanawiam, ponieważ nie wygląda to jakoś tak, jakbyście bardzo tęsknili za tą serią, czy jakoś specjalnie ją oglądali. Jest jakaś widownia, to jest w ogóle zawsze problem dla mnie. Ogólnie jako dla youtubera przy nagrywaniu gier na taki kanał jak mój aktualny, że słuchajcie, no jest problem, a problem jest taki, że czasami ja nagram jakąś grę i ona na przykład nie ogląda się jakoś super, no ale dalej jest jakaś grupa osób, które chce tę grę oglądać. I ja z punktu widzenia tego, żeby kanał jak najlepiej prosperował, bardzo często muszę przestać nagrywać taką grę i zawsze czuję się z tym źle, bo mam świadomość, że wiecie, no jeżeli gra robi na przykład 50% moich normalnych wyświetleń, takich, które robią inne serie, no to dla mnie nie jest dużo, z punktu widzenia kanału to nie jest zbyt dobrze, ale z drugiej strony, no to jednak jest dalej sporo osób, więc cóż, no to już są takie perypetie YouTube'owe. Nie wiem, czy perypetie to jest w ogóle dobre słowo, to jest tak dziwne słowo. W każdym razie po prostu proponujcie gierki, cokolwiek. Ja ze swojej strony myślałem o Palworldzie, myślałem, że może zróbmy wreszcie jakąś porządną serię z Terrarii, myślałem o Brotato, bo uważam, że to też może być dosyć ciekawe. Natomiast nie wiem, jestem otwarty na wasze propozycje. Może być, nie wiem, możecie nawet napisać Roblox. Jeżeli tak napiszecie i to wygra w komentarzach, to będzie Roblox. To będzie Roblox. Przynajmniej jeden odcinek. Przynajmniej jeden odcinek będzie. Także słuchajcie, tak mówię. Tak długo, jeżeli ta gra, która będzie w komentarzu, jeżeli będę miał możliwość jakby techniczną, żeby ją nagrać i jeżeli nie będzie to jakaś, nie wiem, dziwna i niepokojąca gra, której nie mogę pokazać z jakiegoś powodu na moim kanale, to tak długo jak te wymogi będą spełnione, to nagram tą gierkę, która wygra tutaj powiedzmy po 24 godzinach, która będzie gdzieś tam najbardziej w komentarzach lajkowana. Ode mnie, słuchajcie, na ten moment to tyle. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Do następnego. Cześć!